Mamy drugi dzień, a raczej poranek, bo dochodzi ósma i my w hotelu naszym Royal mamy taki infinity pool, więc stwierdziłyśmy, że wstaniemy sobie rano o siódmej trzydzieści, żeby przyjść na kawkę tutaj. Kawusie ci przyniosą. seven eleven.
Dzięki.
Kawusia w seven eleven trzydzieści batów, bo się czajniczek nasz popsuł. Zdrówko. Właśnie się szykujemy, by pójść dzisiaj na Pałac Królewski jako nasz pierwszy stop, zahaczając o morning market na Chinatown, ponieważ tutaj mieszkamy. I jeżeli jeszcze nie widzieliście mojego pierwszego odcinka z pierwszego dnia, e, po Bangkoku, to zapraszam na mój kanał, a tymczasem lecimy. Właśnie znajdujemy się na Chinatown, na tej głównej ulicy, gdzie słynie głównie z owoców i jedzenia i wszystkiego innego pysznego. Dlatego idziemy zrobić szybką obczajkę, weźmiemy jakieś owocki, e, w łapę i lecimy na pałac.
To co, ja wezmę sobie takie ośmiorniczki? A ty chcesz to, tak? Dobra. Dziuba, co tam masz? Jakąś kałamarniczkę, co? Mhm. A ja mam ośmiorniczkę i oni, słuchajcie, podają to w taki sposób, że kroją to, jest grillowane, kroją to, dodają do tego sos oraz kolendra. Dobre te owoce, co? <laughs> Z rana. Dobre?
O kurwa, jakie ostre.
<laughs> Naprawdę? Upsi.
O.
Bardzo?
Zaczyna się, to się rozkręca w mojej buzi.
Okej.
Zacz, widzisz tą papryczkę tutaj, ale tutaj.
Czekaj. Widzę.
Kawałki papryczki chili. Jak ja mam to zjeść?
Normalnie, całe do japy?
Całe?
Całe.
Naprawdę?
Tak.
Obleśne.
Naprawdę? Mm, naprawdę to jest gumowe.
Chyba tak chcę to wypluć.
Gumowate. Piekantne. Na maksa. Mm, mm, mm. Za te dwie miseczki e, seafoodów zapłaciłam sto sześćdziesiąt batów. <laughs>
Dziubasa jedzenie.
Słuchajcie, idąc dalej prosto, e, znalazłyśmy Ink Tea House, tajwańskie e, lody. Słuchajcie, w takim ala wrapku, tak?
Mhm.
Chodź, kochanie, powiesz, z czym to jest, bo ty widziałaś, jak to robią. To są lody kokosowe z orzeszkami.
To jest taki placuszek. To jest taki placuszek i ona posypała to, ona posypała to orzeszkami.
Placuszek
Na to dała takie lody. To jest, właśnie nie, to nie jest kokosowe, to jest napisane jakby peanut ice cream, czyli orzechowe.
kokosowe. Nie jest kokosowe?
Czyli peanut ice cream, na to dała kolendrę, zawinęła na pół, no i mamy coś takiego.
A,
Bardzo ciekawe.
dobre.
No jest to smaczne i bardzo ciekawe.
Nie, no to są kokosowe lody. Czy to orzechowe? Może z tymi orzeszkami tak smakuje, ale dobre.
No jest napisane peanut ice cream, ale może jest to też kokos.
Mm. Nie, musicie tego spróbować, zajebiste. Kosztowało pięćdziesiąt batów. Dostałyśmy po takim właśnie kawałku.
Idziemy wzdłuż kanału Ong Ang i tutaj też znajdowały się właśnie te pyszne lody. Generalnie tutaj jest taka walking street art, taka artystyczna jest tutaj uliczka. Oczywiście wszystko wygląda ładnie nocą, tutaj rano można przyjść zjeść. Później zaczyna się ten street art o szesnastej i pewnie otwiera się dużo więcej innych miejscówek. No i słynie ona z murali, graffiti i rzeczy artystycznych. Szybki stop na owocki za jedyne, słuchajcie, dwadzieścia batów. I mamy taką siateczkę. Co wybrałaś? Ananaska? dwadzieścia batów. Słuchajcie, cała siata owoców. Superancko. Właśnie jesteśmy w parku po drodze i słuchajcie, kupiłyśmy takie owocki, których nigdy na oczy nie widziałam wcześniej. Wyglądają tak. Takie pokrojone, kosztowały pięćdziesiąt batów. Po angielsku to się chyba nazywa syzygium nauka. Aha, tak, więc my zgooglowałyśmy, że jest to po naszemu czapetka. Czapetka, czyli rodzaj, rodzi-, rodzaj rośliny z rodziny mirtowatych. No. Pochodzących z tropikalnych obszarów Afryki. Mhm. A smakuje jak jabłko. Jabłuszko. Nie jest po prostu słodkie. Takie neutralne. Nawet chrupcze pod zębami jak jabłko.
Chrupcze?
Mhm. Zapomniałam dodać, że w pakiecie dostaje się taki różowiutki cukier. Cukier z chili. Ale dobre.
I love, I love, I love, I love, I love you like la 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 la. I love you like la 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 la. I love, I love, I love you like la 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 la. I love you like la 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 la. I love you like la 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 la. I love you like la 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 la. I love, I love, I love you like la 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 la.
Szybka zmiana outfitu, ponieważ tak jak w innych nie zwracają e, uwagi na krótkie spodenki, tak tutaj nie wejdzie się bez długich spodni, zakrytych ramion i maski. Ale ja zapomniałam, kosztowała tylko trzy baty. Idziemy kupić bilet. Właśnie została mi zwrócona uwaga za to, że używałam gimbala, a na wejściu zabierają wszystkim zapalniczki. Także um, dziwne mają fazy tutaj.
Dziubas się zdenerwowała, bo...
Tak, ponieważ nie można ani grupowych zdjęć robić, nie można robić zdjęć okazujących emocje, nie daj Boże podskoczysz. Były też zaznaczone e, gesty, na przykład, nie wiem, co rękoma nie robisz, żadnych serduszek, coś tam, coś tam.
Tak?
Tak, e, żadnych selfie sticków, gimbali.
No gimbala to właśnie powiedziałam, że mi zabra- zakazali.
No, beznadzieja.
<laughs>
O, i też, jeżeli tutaj by przyjeżdżały influencerki, nie możecie tutaj promować produktów, także żadnych zdjęć z kremikiem nie zrobicie.
Z kremikiem. Z, samoopala- z samoopalaczem.
Współpraca nie wejdzie. Współpraca tu nie wejdzie.
Bilety kosztują pięćset batów za osobę i wyglądają tak. Dziubas ma problem z przejściem, bo i też muszą być zapięte.
Następnym razem lecimy do Dubaju, to mogłam chodzić na ramionczku.
Wybieramy się teraz do Golden Mountain, na tą świętą górę, Złotą Górę, przepraszam. I Paulina miała ochotę na browarka, ja miałam ochotę spróbować czegoś nowego do picia, więc sobie wzięłam taką lemon tajską herbatkę z lodem. I wzięłyśmy sobie na szybko kreweteczki w tempurze, także mała przerwa i idziemy dalej. Dobre. Dziuba zobaczyła mochi ice cream. Aha.
I tu mamy smak kokos z ciasteczkami.
I co to dokładnie jest?
No, mamy takie lody i tutaj mamy ciasto na bazie mąki ryżowej.
Czyli lody w mące ryżowej.
No, coś takiego.
Okej, to próbujemy. Chłebo w Polsce zrobił. A trzy smaki, a tutaj jest bardzo dużo smaków. No i dotarłyśmy do Złotej Góry, która jest właśnie tam i trzeba pokonać trochę schodków.
No więc wejście na Wat Saket, czyli Złotą Górę, kosztuje sto batów. I uwaga, co jest teraz przed nami. trzysta, dokładnie osiemnaście schodków na górę, gdzie znajduje się ta świątynia, oczywiście wraz z panoramą na Bangkok. No i dotarłyśmy na górę. Myślałam, że będzie gorzej. W tej świątyni zaś trzeba mieć buty na sobie. Wszędzie są napisy Don't take your shoes. Uuu. I tu mamy szczyt Wat Saket.
Mały update, Paulina mnie poprawiła, bo na dole przeczytała, że są trzysta czterdzieści cztery schodki, więc internety kłamią.
Cztery. Jak W jest wielki napis, taki czerwony.
Ale ja przed wejściem to sprawdziłam na internecie.
A jeszcze mówię do niej, nagraj z napisem o nazwie, jaka jest nazwa świątyni i ile schodów.
Także internet kłamie, internet kłamie, bo na internecie jest trzysta osiemnaście.
Już tam obok nagrywałam.
Chyba że coś tu się przez lata zmieniło i nie zrobili update'a w Google'ach. <laughs> No jeżeli chodzi o view, jeżeli chodzi o view e, na Bangkok, no to bez szału akurat, bo nie wygląda to jakoś super ładnie, dlatego nawet nie będzie fotek.
Remont schodów.
Teraz jesteśmy na Skywalk Mahanakhon. Mahanakhon, bardzo trudna nazwa. W każdym razie jest tu przeszklona podłoga i idziemy sobie właśnie zobaczyć te piękne view w trzysta czternastopiętrowym wieżowcu.
Na, na zdjęcia.
Ludzie do nas cały czas piszą o zatruciu, a my wszystko żremy i nic nam jest. W Meksyku wszystko żarłyśmy i nic nam nie było, także jesteśmy nie do zabicia. Nie do zabicia jesteśmy. Poza tym my to bierzemy tabletki przed przyjazdem zawsze w podróż taką egzotyczną.
O, jeden dzień brałyśmy wcześniej.
I tutaj bierzemy.
No,
Tymczasem jesteśmy na szczycie. Jest też bar, można się napić drinka. Leci dobra muza. Mogłabym skoczyć chyba już na bungee, ale mam mokre dłonie. Yes, I made it! Teraz wybieramy się do... gdzie był kręcony film Kac Vegas.
Kajbaru.
A jeżeli chodzi o e, ten e, Skywalk, co byłyśmy przed chwilą, no to polecamy nie kupować nic, żadnego jedzonka i picia, bo trzeba będzie to wyrzucić. Przechodzi się tam jak przez bramkę na lotnisku, nie można też mieć statywu.
Statywu.
I co tam, czego jeszcze nie było można? Nie można z psami i takimi tam No ale z takich najważniejszych tak będzie...
Trzeba mieć cierpliwość.
Jeżeli... <laughs> Tak, i trzeba mieć cierpliwość, ponieważ jest tam bardzo, bardzo, bardzo dużo ludzi.
Ale też byłyśmy na zachód, więc pewnie jakbyśmy poszli na przykład, nie wiem, rano, no to też by było inaczej.
Tak, my byliśmy na takim golden hour, a nawet już po. No fajny klimat oczywiście, żeby pochodzić po tej szklanej podłodze, no to nie można wchodzić z aparatem, jest tam strefa, gdzie ktoś może ci z oddali robić. No i bardzo, bardzo dużo ludzi, więc tak jak powiedział Dziubas, dużo cierpliwości. A teraz idziemy na drineczka na rooftop.
Pięknie.
Jak widzicie, ceny koktajli są bardzo drogie tutaj. Dziubas nawet widziała coś na drugiej stronie za dwadzieścia dwa tysiące. A tutaj są specjal, ich specjały z filmu.
No.
Cheers, baby. Jest tu pięknie, ale drogo, ponieważ dwa drinki kosztowały nas jedyne czterysta złotych i pięćdziesiąt groszy, albo czterysta pięć złotych i pięćdziesiąt groszy, jakoś tak. W każdym razie mega drogo. Ale view fajne, klimat fajny, muzyka jazzowa fajna. No sami spójrzcie. No fajna, no. Nazwy drinków y, markowane filmem z Hangover. Spoko.
Wróciłyśmy na Ong Ang, ponieważ dzisiaj po południu byłyśmy tutaj przez przypadek, a trzeba to zobaczyć wieczorem. Jest to tylko czynne do dwudziestej drugiej od szesnastej i jest to taka streetowa, więc fajnie byłoby zobaczyć właśnie takie murale. Także let's go! Że tutaj są właśnie te lody i te takie herbaty z takimi jakby żelkami, które pewnie jutro przyjdziemy spróbować. No i jakby ta strona była taka bardziej, że były właśnie lody i mało jedzenia, a po drugiej stronie bardzo dużo jedzenia, więc idziemy takie zrobić kółeczko. Druga strona to takie, wiecie co, tutaj jest takie bardziej kuchnie, wszystkie kuchnie świata, ale tam są same indyjskie, dlatego my tutaj wracamy z powrotem na tą naszą ulubioną stronę. Lody były dobre, to jedzenie też musi być dobre. Weźmiemy coś szybciutko. Tutaj przed chwilą pani ba- bardzo nas miło witała na jakąś szamkę, więc Paulina pewnie za chwilę wybierze jakiś street food. Dziubas mnie zabrała na randkę, słuchajcie.
Jest mega luksusowo, luksusowe kubki plastikowe, do tego przyprawy, w przyprawie płatki chili, jest cukier, także jest na bogato.
Chili.
W Polsce cukier jest bardzo drogi, kitrom do torby. No i dalej mamy orzeszki ziemne, w Polsce też są drogie, także leci to z nami. No i tutaj zobaczcie, piwo, jest etykieta ze złotem, także też jest luksusowo. No i patrzcie, owoce morza, trzynaście złotych, mega luksusowo.
Cały talerz za trzynaście złotych. I jeszcze i te fotele, zobaczcie, ten klimat.
Nie ma biedy.
Te żółte, piękne krzesła. Ale oczywiście najwięcej ludzi, także mój dziubas się postarał. Wracamy właśnie na Chinatown, czyli na naszą dzielnicę, gdzie zjemy dzisiaj tak naprawdę z ptysiem kolację, bo to była taka przystaweczka, stopik, bo nas trochę nóżki bolą, więc teraz idziemy do nas na coś fajnego, gdzie sobie usiądziemy na dłużej i kupiłyśmy całą butelkę Sangsoma, czyli ich takiego rumu.
Sangsoma. Rum. Który każdy myli, że to jest whisky. I ty też pomyliłaś.
Tak, wygląda jak whisky i ja wczoraj spróbowałam tego w szocie i dla mnie też smakowało jak whisky. Bo tak trochę smakuje jak whisky niż jak rum. E, bo jest taki ostrawy, a nie taki, wiesz, słodki czy coś. W każdym razie mamy butelkę i uwaga, butelka kosztowała sto trzydzieści batów. Kosztował sto osiemdziesiąt batów, czajcie to? sto trzydzieści, a sto osiemdziesiąt za jednego, czyli za trzy butelki tego. Całe.
Zdrowie, kochanie, wal, a co tam? Daj ja mnie. I idziemy dalej. Trzy osoby pokazały nam okejkę.
I zrobiły uhu, uhu.
Uhuhu, zrobiły. Dla mnie to tam...
Tajowie, Tajowie, nie turyści.
No, Tajowie, oczywiście, że Tajowie. Dla mnie to tam normalne, ale aż jedna laska musiała dla innego swojego kolegi wytłumaczyć, co my zrobiliśmy, tak pokazało. No i ono tak, z butelki, całej butelki.
Trzeba było bimber z Polski przywieźć.
Mm. Uwaga, oszukać przeznaczenie. Oszukać przeznaczenie pięć. Jak przeprowadzam moją dziewczynę przez ulicę? Tędy, teraz tędy, teraz tędy. Właśnie cię uratowałam. Fajnie.
Tak.
No i wybrałyśmy dzisiaj na kolację naszego nowego przyjaciela. To był Adolf Homar. Jest z czosnkiem. Piękne view, jesteśmy stricto przy ulicy. Jest klimacik. Udało mi się wydłubać. Robimy testy, mamy trzy różne sosy. Szczerze mówiąc, każdego się, każdego się boję.
Jeden jest niezjadalny.
<laughs> A tak lekko macniem. Słabo mocno. No to próbuję, uwaga. Dobre. No. Pierwszy raz w życiu jem homara. No i on kosztuje tutaj na nasze dwieście cztery złote. Po tej małej przystawce w postaci homara czas na deser.
Ale po przystawce jest danie główne, dopiero deser.
Pierożki. A, <laughs> no tak.
<laughs>
Eee, nie. Pierożki, a później deser.
Pierożki tak. Pierożki gyoza.
Zrobiłyśmy dzisiaj chyba ponad piętnaście, szesnaście już chyba teraz, albo i więcej kilometrów, także jest miejsce jest. A z krewetkami oczywiście, bo jakby inaczej, siedemdziesiąt pięć batów za pięć pierożków. No ta macha pieniędzmi, bogaczka.
W kuchni od tyłu to wygląda tak, że pani nam polewa sosikiem, dodaje dodatki i uwaga, voila! Oczywiście, thank you. Ich oczywiście pierożki są w głębokim oleju smażone. To już jest nasz ostatni stop, czyli tajskie crispy naleśniczki. Jed...
Tajskie takosy.
Tajskie takosy. Jedne są z e, dokładnie, a drugie z krewetkami i coconut z kokosikiem.
Żółtkiem. Także na słodko i bardziej pikantne.
Także testujemy.